Gruzja. Z czego robi się gruzińskie sneakersy i dlaczego czacza nie jest tańcem narodowym, czyli siedem najwspanialszych pamiątek z Gruzji właśnie. Kochani, jeśli mówimy o pamiątkach z Gruzji, to na samym początku chciałabym powiedzieć o biżuterii, a to dlatego, że właśnie mam taką piękną, piękny wisior, który chciałabym Wam pokazać. Kiedy pierwszy raz byłam w Gruzji, nie mogłam się oprzeć właśnie gruzińskiej biżuterii, która składa się z takich trzech głównych elementów, mianowicie kamień, metal i taki kordonek. Jest to piękne połączenie, niezwykle urocze i wdzięczne. I kochani, muszę Wam powiedzieć, że nigdzie indziej takiej właśnie nie znajdziecie. Chińczycy tam jeszcze nie dotarli, <laughs> nie zdążyli tego podrobić, więc może powiem to tak trochę po cichu. Kochani, więc jeśli będziecie jechali do Gruzji i chcecie zrobić prezent sobie albo komuś bliskiemu, jakiejś pani, to wisiorki, kolczyki albo bransolety właśnie z gruzińskiej miejsca, to myślę, że warto, prawda?
No przepiękne to jest, pięknie się prezentuje.
Kochani, znacie, znacie już nas trochę, wiecie, że my lubimy biżuterię z każdej części świata, no i szczególnie tę gruzińską dzisiaj Wam polecamy.
Ale nie tylko biżuterię lubimy, bo lubimy też słodycze i ja Wam teraz powiem.
Ula szczególnie.
Tak, i ja Wam powiem, że Snickers, taki popularny batonik, on na pewno wziął swoją inspirację właśnie z Gruzji, z gruzińskich czurczeli. Czy Wy wiecie, że to są orzechy zamoczone w soku z winogron, takim gęstym, to zasycha i macie taki energetyczny batonik, a Izabela Wam powie, jak oni to sprzedają.
Kochani, sprzedają to po prostu całymi pęczkami. Ja bardzo lubię churchele, ale trzeba zwrócić uwagę, czy one są świeże, czy też sobie dłużej poleżały, bo jeżeli sobie poleżały, to ten syrop z winogrona będzie taki twardszy i niektórzy powiedzą, że suchotnik. Ale jeżeli dostaniecie świeży, to moi drodzy, rozpływa się w ustach. Jest przepyszny, jest on wykonany na takim sznureczku. Ehm, orzechy są nawleczone, później namaczane w tym syropie. No i kochani, no niebo w gębie.
Pojedliśmy, to teraz trzeba.
Kochani, tak jest. <laughs> Jeden z moich ulubionych tematów, czyli wino. Jak myślimy o winie, to może właśnie przychodzi nam na myśl Francja albo Włochy. Ale Gruzja ma swoją bardzo długą historię, jeżeli chodzi o winnicę i wino właśnie. Także nie mamy tutaj żadnej butelki, bo już albo rozdałyśmy, albo, <laughs> albo rozdałyśmy na prezent, albo już same spróbowałyśmy, czy na pewno to wino gruzińskie jest smaczne.
Skończyły się.
Jest bardzo, polecamy. Jest jeszcze jeden alkohol, o którym chciałybyśmy tutaj wspomnieć, który nazywa się czacza. I wcale, <laughs> tak, i wcale nie chodzi tutaj o taniec.
I nie mamy. <laughs>
Nie?
No właśnie, Gruzini nie tańczą czaczy, przynajmniej nie jest to ich jakiś narodowy taniec, ale ją piją, tak jest.
Nie. Ale ją piją.
To jest taki bimberek.
Jest to...
<laughs> Jak widać, dużo mamy do powiedzenia na ten temat. Jest to rodzaj bimbru, wódki, która jest wyrabiana ze szczególnego szczepu winogron i nazywa się właśnie czacza. A jest wyrabiana w takich dzbanach glinianych, które Gruzini mają w domu.
Pod ziemią, słuchajcie, one są pod ziemią.
Zakopane.
Tak, mają taki stożek, taką końcóweczkę, prawda? On nie stanie, ponieważ no jakby stanął, więc one są wkopane w, w ziemię i w odpowiedniej, w odpowiedniej temperaturze ta czacza dojrzewa.
Także mają swoją recepturę nie do podrobienia. My może wiemy, jak robić bimber, oni wiedzą, jak robić czaczę.
Ale jak już zakupimy odpowiednie płyny, to w coś trzeba je polać i w co możemy je polać?
Pamiątka numer cztery.
W róg gruziński, słuchajcie, to jest em, naczynie na alkohol, cały czas się to trzyma, przydaje się na biesiadach gruzińskich, suprach i jest charakterystyczny, bo nie można go postawić, więc cały czas go nosimy, wiadomo.
I to jest ten plus, ten główny atut.
Jak cały czas coś nosimy, to częściej po to sięgamy, potem jest gospodarz tej imprezki, który dba, żeby ten nasz em, róg był cały czas pełny. Impreza do białego rana, no Gruzini słyną z tego, że są gościnni.
Jest też taki atut, że nikt nie zgubi swojego naczynia, nie odstawi go i zawsze ma go przy sobie. To dla pań, które później muszą przygotować właśnie ilość konkretną kieliszków.
Więc taki prezent panowie możecie przywieźć dla siebie lub dla kolegów i przewieźć trochę Gruzji do domu.
Ale pamiątka numer pięć.
Kochani, kolejna pamiątka. Gruzini są gościnni, ale Gruzini są również bardzo religijni i znajdziemy w dużo różnych ikon w Gruzji. Jedną z takich charakterystycznych, którą byście mogli sobie zakupić albo dla siebie, albo dla kogoś, jest ikona świętej Nino. Jest to jedna z głównych patronek Gruzji i jej ikona jest dosyć charakterystyczna, ponieważ święta Nino trzyma krzyż, który ma boczne ramiona, tak troszeczkę mu opadają. Dlaczego? Dlatego, że pierwszy krzyż, jaki święta Nino wykonała, był właśnie z gałązek winorośli. Także na pewno nie pomylicie się, jest to bardzo charakterystyczna i bardzo piękna ikona, którą możecie spotkać w różnych miejscach, a ikon możecie obejrzeć w Gruzji bardzo dużo.
Kochani, skoro jesteśmy już przy sztuce, to nie można pominąć twórcy, który jest no, narodowym twórcą gruzińskim. Mam tu na myśli Niko Pirosmani. I teraz, moi drodzy, Niko Pirosmani to jest taka gruzińska wersja naszego Nikifora, ponieważ Niko Pirosmani był prymitywistą. Co to znaczy? To znaczy, że malował jak dziecko niemalże, proste kształty, proste, proste wzory, natomiast fantastycznie dobierał kolory, barwy i na swoich obrazach przedstawiał kulturę gruzińską, e, uczty, zabawy, trochę taką nostalgię. Słuchajcie, jego reprodukcje znajdziecie wszędzie. Możecie znaleźć też kubki, możecie znaleźć um, em, jakąś ceramikę, również z, właśnie z tymi reprodukcjami obrazów, albo nawet kupić em, taki obrazek i też sobie go powiesić. No, ducha Gruzji oddaje on fantastycznie.
Uczestnicy naszych wyjazdów właśnie często sobie kupują takie reprodukcje znanych malarzy w różnych częściach świata i wiemy, że niektórzy mają już sporą kolekcję na swoich ścianach.
Jeżeli mówimy o kolekcji na ścianach, to słuchajcie, chcielibyśmy Was serdecznie polecić do siódmej pamiątki zaprowadzić, a mianowicie kinżał. Kinżał, co to jest? Brzmi tak właściwie o niczym nam nie mówi. <laughs> Tak, a jest to, moi drodzy, biała broń gruzińska, taki, nie chcę tutaj mm, źle powiedzieć,
Majestatycznie! <laughs>
Ozdabiana.
ozdabiany taki sztylet, króciutki, pięknie wygląda, można właśnie taki kinżał zawiesić na ścianie, całą kolekcję. Jeżeli kiedyś mieliście przyjemność wybrać się do gruzińskiej restauracji, to jestem przekonana na sto procent, że takie kinżały właśnie tam wisiały.
Ale słuchajcie, jak kupicie już ten sztylet, to pamiętajcie, jak będziecie wracać do Polski, żeby wpakować go do głównego
Do głównego.
Nie do podręcznego.
bagażu, bo jak będzie, jak będzie w podręcznym, możecie nie dowieźć go do kraju.
Zabiorą, zabiorą i żadne tłumaczenie się nie sprawdzi. Kochani, to było właśnie siedem pamiątek, które warto przywieźć z Gruzji. Mamy nadzieję, że jakąś przywieziecie. Jeżeli macie coś ze sobą, napiszcie, co, co warto jeszcze może y, przywieźć i pokazać. Zapraszamy Was serdecznie do innych naszych pamiątek z Meksyku, ze Stanów, z Izraela i jeszcze z wielu innych.
I zapraszamy Was do Gruzji przede wszystkim.